Chcę Pikadora sobie kupić. Kurwa, co ty robisz, debilu?
Jezus Maria, jak pan jedzie!
Ja pierdolę, no z baby dają jeszcze samochód.
Jak pan... Jak pan jedzie?
Kur...
Dobrze, że mam bumper z przodu. Jak pan jedzie, idioto!
Co ty kurwa, jeszcze od idiotów mnie wzywa. Zatrzymaj się, kobito! Wysiadaj z tego samochodu i to raz! Co to ma znaczyć?
Nie mam czasu, nie mam czasu na kogoś takiego, nie mam.
Co to ma znaczyć? Co ty we mnie wjeżdżasz? Jeszcze masz do mnie pretensje. Który pasem się jeździ, kobito?
Ty widzisz tu pasy jakieś?
Kurwa, ale ulica?
Pierwszeństwo miałam, kobietą jestem.
Jest ulica czy nie ma ulicy? Jak to jest?
Nie ma ulicy, jest skrzyżowanie, jest znak, że jest ulica.
Jest ulica! To, to jest Ameryka i się prawym pasem jeździ, a nie środkiem ulicy.
Jechałam środkiem, bo to jest jednokierunkowa, jakbyś wiedział.
Wy...
Panie!
Dobra, wysiadaj mi z tego samochodu i dzwonię na policję i to w tym...
Panie! Panie! Nie mam czasu!
Da, da.
Panie!
Ty mnie nie denerwuj, kobieta, bo normalnie zaraz wyciągnę.
Panie!
Ta, o ci kurwa.
Niech pan...
Nie jedź mnie nigdzie nawet, bo policja zawiadomię. A wtedy, oj, nie obejdzie się bez mandatu. Co mi ty, co ty robisz?
Panie! Panie, bo wjadę w pana! Niech pan wsiada do tego auta i zapomni o sprawie, bo przejadę pana.
Normalnie zaraz się tak zdenerwuję, że wyciągę, wyciągnę gumę, gumę wyciągnę i przypierdolę.
Żeby ci nie pękła! Żeby ci nie pękła! W dupie.
Dobra, dzwonię na policję, dosyć tego.
Elo.
O ty kurwa.
Naucz się pan jeździć! Naucz się pan jeździć.
Wracaj tu, nawet nie uciekaj. Łapię ją. Ludzie! Ludzie, łapcie ją! Dobra, gonię ją, widzowie. O ty kurwa, co ty sobie myślisz? Stój, babo, powiedziałem! Na, nawet się nie, nie uciekaj, bo normalnie gumę wyciągam już.
Dziadu! Spieprzaj!
Stój! trzysta dolarów i zapominamy o sprawie, inaczej dzwonię po policję.
Ha, ha!
Mam wszystko nagrane.
Panie! Samochód mi pan zniszczyłeś!
Panie, panienko, ty we mnie wjechałaś, ja nie w ciebie, tylko ty we mnie i, i mnie nawet nie gadaj, że ja w ciebie, normalnie, bo wszystko mam nagrane, bo tak się składa, że, że mam kamerkę w samochodzie.
Dobra, panie, niech pan pan dupę nie zawraca, naprawdę.
trzysta dolarów tutaj już widzę. Raz, dwa, trzy. I zapominam o sprawie. Dobra. Telefon wyciągasz? Po kolegów dzwonisz? Dobra.
Tak, tak, dzwonię po kolegów, żeby się z nimi zabawić, bo muszę odreagować. To starcze pieprzenie.
No to pierw to trzeba zapłacić za, za, za straty majątkowe, które wyrządziłaś. A potem dopiero się będziesz bawić ze swoimi kolegami.
Mhm, straty majątkowe.
I mnie to nie interesuje. Stój, babo! Oj, kurwa! Stój, powiedziałem!
Stój, powiedziałem!
Świateł pan nie ma? Dobra.
Stój! Zatrzymaj się! O kurwa!
Nie stój, tylko stul ryja, panie, naprawdę, daj mi spokój.
Jaka baba chamska. Gonimy ją, widzowie. Póki mi nie zapłaci, to... Stój, powiedziałem! Zatrzymaj się! Jestem przyszłym policjantem. Wiem, jak wyglądasz, jak się zachowujesz.
Mhm.
Mam, tw- mam twoje dane.
Przyszły policjant. Wstawaj, zesrałeś się, dziadu, dobra, no.
Dobra, zaraz się zestrasz ty, jak cię tylko dopadnę. Zatrzymaj się!
Nie mogę, dać mi spokój, czy nie?
Nie dam ci spokoju.
Rozklek... Wjechałam w ten twój rozklekotany wóz, no i co?
Dopóki mnie nie zapłacisz, to ci nigdy nie dam spokoju.
Nie obchodzi mnie to.
Albo płacisz, albo wzywamy policję i zabezpie...
Szczerze?
Ubez...
Wygląda lepiej z tym wgniecieniem, szczerze lepiej, no, wiesz?
Ubezpie... O, ty, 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 kobito.
Zacho... No, no.
Ty mnie nie mów, co lepiej wygląda, co gorzej. Zniszczyłaś mi samochód, ja, szef będzie na mnie krzyczał.
Zniszczyć ci życie jeszcze?
Ja będę musiał za to zapłacić. Albo płacisz, albo inaczej rozmawiamy z policją. To co, dzwonię?
To se dzwoń.
Dobra.
Mhm.
Tylko nie uciekaj. O ty kurwa. Stój, powiedziałem. O.
Oj, dzwonię na policję, mam to nagrane!
To dobrze, to dzwoń, to dobrze, to dzwoń. Też dzwonię. O, żeby się nie zdziwiła. Zobaczymy, komu zaufają.
Mhm. W dupę mi wjechałeś.
Przyszłemu policjantowi, który skończył Akademię Policyjną, czy blondynie za kierownicą.
Nie, o, trzeba ten, nie zachowa... Mhm. Nie zachowałeś...
No oczywiście, że mi.
<laughs> Dzwonię.
No i dzwonię, ja też dzwonię. To dzwoń, tylko byle szybko.
No, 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 dzwonię. Dzwonię, dzwonię. Zajęte, zajęte masz, dziadu?
Już dzwonię. I dziadu? O ty kurwa. Młody jestem, trzydzieści osiem lat dopiero mam.
Dobra, dziadu.
Dzia, dziaduwo ty. Już zadzwoniłem, czekamy.
Mhm, mhm. Czekamy pewnie.
Próbuj tylko ucieknąć. O, nagrywam wszystko telefonicznie.
Telefonicznie, no. Żeby ci się nie stłukł ten telefon.
Stój, powiedziałem, dziaduwo! Co, no nie złapię. Dobra, koniec żartów. Sam cię... Jak się sama zatrzymasz, to cię siłą zatrzymam. Strzeż się, blondyna. O ty kurwa. Pa, do wody wiedzie. Strzeż się, powiedziałem. Police office, zatrzymaj się w imię prawa.
Dobra, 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 dobra. Dobra!
O kurwa. Powiedziałem się zatrzymuj.
Wjeżdża!
<laughs> Co ty robisz, zwariowana kobieto?
Nie mam cza- nie mam czasu, nie mam czasu.
Też nie mam czasu.
Panie, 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 chce pan ten samochód?
To trzysta dolarów i, i cię puszczam.
Niech pan sobie weźmie ten samochód, pewnie.
Co ty robisz?
Nie mam czasu. Nie mam czasu, nie mam czasu.
O kurwica.
Tak, jedziemy, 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 jedziemy. Fast, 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 fast.
Dobra, jeszcze...
Ja...
Stój!
Jedź, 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 Zak, Zak.
Powiedziałem! Zatrzymaj się w imię prawa! L S P D! Zatrzymaj się, powiedziałem!
Zak, no jedź!
Stój! Stój! Banda...
Zak!
Banda złodziei!
Pa- Pały jadą, Zak!
Policja tutaj! Tu policja! Tu, tu, tu policja! Ten samochód ucieka po prawej stronie, szybko!
Słucham. Który? Po prawo pojechał.
Tak, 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 gońmy, gońmy!
Widzę, widzę.
Szybciej za nią, policja! O widzowie, co się dzieje? <laughs> O kurwa, jak oni zadupiają. O, jest.
O, a nie na fucking poboczu.
Kurde, mamy ją!
Przodu troszkę.
Ten, ten człowiek jest... Ten porwał mnie!
Świetnie, mamy ją, panie komediancie. Kurwica.
To porwał panią.
A, mówiłem. Doigrasz się, blondyna.
Dobra, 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 dobra.
Aj, świetnie. No i słucham.
Dobra, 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 dobra. Ja zaraz wytłumaczę, dobra?
No, tłumacz.
Ale, ale powiem raz, tak?
Najbardziej.
Także żebyście...
No tak.
Powiem raz, powiem raz i żebym nie musiała tego słuchać, opowiadać kolejny raz.
Nie wiem, czy to szósty.
Jadę sobie pierwszy raz w życiu, mówię, pójdę sobie do roboty, tak o, zarobię w końcu, zamiast, że tak powiem, pomiędzy gdzieś tam dryfować mężczyznami, którzy mi kupują rzeczy.
No.
Mówię, raz w życiu! Raz w życiu! Z honorem pójdę i będę kapustę z ziemi wyjmować. I chłop jedzie naprzeciwko mnie i specjalnie we mnie wjeżdża, po czym zaczyna się awanturować, krzyczeć, każe mi się zatrzymać i wjeżdża we mnie dwa, dwukrotnie jeszcze autem.
Dobra, to słuchaj, słuchaj, którym, którym pasem jeździmy?
Ja się boję, dzwonię po kolegę.
Którym pasem jeździmy? O ty kurwa.
Jednokierunkowa tam jest!
Potwierdza.
Słuchaj, którym pasem się jeździ, jak masz prawo jazdy?
Spokojnie, spokojnie.
Potrzebuję pomocy, ja byłem w okolicy.
A poza tym nic się nie stało temu autu, w sensie ono już nie miało i tak...
Co? Panie władzo, pan spojrzy.
Ono i tak jest na złom.
No to...
Pan jednak nie pracuje na złomie może, bo to chyba ma do zezłomowania pan coś.
Ja bym sprawdził, bo tutaj ten. Tutaj coś jest faktycznie, klepane jakieś.
E, może ta pani z panem zdryfuje i się dogadacie.
Słuchaj, panienko, raz uciekałaś, przede mną przed policją, dwa, porzuciłaś swój samochód i wsiadłaś...
A poza tym marnuje pan czas.
Dobra, czy ja mogę coś mówić?
Marnuje pan czas naszych, naszych tutaj y, stróżów prawa.
Masz choć odrobinę kultury w sobie, żebym coś powiedział? Czy będziesz mi ciągle przerywać, co?
Tu wydech jest zrobiony przecież.
No, słuchaj kobita, żeś zrobiła normalnie taki błąd, jedziesz prawym pasem czy lewym? Lewym jechałaś, we mnie się wdupiczyłaś, to raz.
Dobra, panie policjancie, pan słyszy, nie?
A dwa,
Tu jest coś nie tak.
A dwa, porzuciłaś auto, które brało udział w kolizji i uciekłaś ze swoim kolegą drugim autem. Dobrze, że policja szybko przyjechała, którą wezwałem, bo gdyby nie to, to byście uciekli.
Gdzie pani z radiowozem?
O, zoba.
Eee.
Przepraszam, przepraszam, musiałam na chwilę usiąść.
Ja maciej, ole dymy.
Kolano mnie zabolało. Od słuchania tego pieprzenia.
Ja chciałbym tylko powiedzieć, że koleżanka dopiero co wyszła ze szpitala, naprawdę jest w szoku pourazowym. A ten pan jeszcze siedzi i się nad nią znęca.
Mhm.
Mi napisała, prosiła, żeby pomóc.
Znęca?
Proszę, nie przerywałem panu. Ja prosiła mnie, że ktoś się za nią kręci i żebym przyjechał i pomógł się w ogóle wydostać stąd. Pierwszą pracę chcę zebrać, zbierać sałaty, ziemniaki.
<laughs> Ale dymy, widzowie.
Normalna, normalna, piękna praca. A tutaj takie rzeczy się dzieją. Jeszcze w ogóle taki stres w postaci jakiegoś pościgu policji. Nie rozumiem.
Do pościgu nie było, po prostu zatrzymałem, bo zaczęliście uciekać z...
No.
no...
Nie, no ja koleżankę odebrałem i tyle, a ten pan nas taranował.
Rozumiem.
A panie, jak pan odebrał?
No jak odebrałem S M S-a poprosił, poprosiła, żeby ją odebrać, to ją odebrałem.
Porzuciła, porzuciła. No tak, ale słuchaj pan. To wyglądało tak.
Tak, no, za, bo byłam atakowana fizycznie, byłam
Próbowałem ją zatrzymać.
Kto zatrzymywał?
atakowana.
To policja od tego jest.
No ja tą kobietę.
Nie, nie, nie. On próbował mnie, że tak powiem, napastować i to fizycznie również.
Co robić?
Chciał, żebym wysiadła i natychmiast kładła się na masce. Moim zdaniem, no tak było.
Słucham? O.
Powinniśmy coś z tym zrobić. Eee, ja uciekałam.
Ona ma jakieś rozdwojenie jaźni. Wcale tak nie
Nie, nie.
To znaczy,
było.
Dobrze, ale marnujesz czas i nasz, i policji. Panie, naprawdę.
No tak.
Bo co się stało? Stało się dokładnie nic. Chciał pan mnie wykorzystać od razu w niecnych na pewno tam sprawach. I ja po prostu zadzwoniłam po kumpla, wiedziałam, że jest w okolicy i, i chciałam bezpiecznie być odwieziona do domu.
Weź tak nie pisz, Kowalek. To jest roleplay, ziomek.
To jest cała historia.
Mm.
Iwo,
Tym bardziej,
E...
pisz na Discord, to razem coś pogramy, bo szukam ludzi.
tym bardziej, że ten, no, no,
Dobra, to kobito, który pasem się jeździ? Zacznijmy od pierwszego podstawowego pytania.
ale ona nawet samochodem nie umie jeździć. To właśnie
No to właśnie.
Czemu prowadziła?
ona próbowała uciekać od pana.
No ale pierw we mnie się wdupcyła, a jak ja kazałem się zatrzymać, to uciekała.
Chwila, jak...
Wzywałem jednostki, to żeś przyjechał po nią, zabrał ją i uciekliście w dwójkę.
bo krzyczałeś, że gumę zakładasz! Krzyczałeś, nagrane mam!
No to dobrze, że masz nagrane, to pokaż te nagranie, pokaż te nagranie i zobaczymy, kto mówi prawdę.
Proszę pokazać nagranie.
Cholera jasna.
Dobra, ja nie jestem sześćdziesiątą, niech mnie pan zostawi, naprawdę. Mam rzeczy do roboty.
O, no właśnie, sześćdziesiąt.
Nic tu się nie stało.
Ja jestem przyszły, przyszły oficer policji.
Pa... Mhm, mhm.
Akademia Policyjna przede mną otworem.
Przyszły, mhm.
I, i takich rzeźbiesków jak ty, blondyna, to trzeba od razu za kraty wrzucać.
Marnu, marnujemy czas. Dobra, czyli rozumiem, że sprawa jest wyjaśniona, tak?
Nie,
No nie jest
To
nie jest jeszcze
wyjaśniona.
dziękuję bardzo, panie policjancie.
wyjaśnione.
Nie jest wyjaśniona.
Nie, wróć tutaj pani.
Za szkody mi nikt nie zapłacił
Wróć tutaj pani.
i nikt nie odpowiedział za tą zaistniałą sytuację, która miała przed chwilą miejsce.
Zatrzymaj się pani w tym momencie.
A ty jej nie broń, bo nawet nie widziałeś sytuacji, gościu.
Ale, ale ona
No, jakby...
No, no ja rozumiem, ale słuchaj, jadę sobie normalnie polną drogą, ona we mnie się wdupcyła, jak...
pisała, że potrzebuje pomocy, że ktoś się za nią ugania w ogóle, o co chodzi? No, ale no...
No.
To może przypadkiem, może ty się na nią wdupcyłeś.
Przypadkiem to się zatrzymuje i się wyjaśnia, czy się ucieka, jak uważasz? No chyba zatrzymuje i, i wyjaśnia, a nie spierdala z miejsca zdarzenia normalnie. Gościu, no, bądźmy poważni.
E, mogę prosić pana na boczek?
Ja oczywiście, że mogę, panie.
Zapraszam.
Cholera jasna, ja tracę czas teraz, co bym już nazbierał tyle warzyw. Słucham, panie.
Mam rozumieć, że według pana, no pana wersja zdarzeń wygląda tak, że jechał pan poprawnie, yy, kobieta prowadziła.
No. No oczywiście. Mm.
A, poczekaj pan. Poczekaj na chwilkę. Nie mogę teraz, Suzana, zajęty jestem.
No, nawet...
Tak, mam, na Grapeseed jestem. Chcesz, możesz podjechać. A, no możesz. Jasne, no pa.
Zaraz widzowie pogadamy, skończymy akcję.
O, chwila, bo kurwa, rozłączyć się nie mogę.
O cię kręca.
O.
No i widzisz pan, nawet przy panu się przy, przyznała, że ona nie umie jeździć samochodem, to kto ją w ogóle dopuścił?
Nie umiesz...
I się nie denerwuj się, w ogóle się nie denerwuj, jak, jak się ma nie denerwować, czy tak ci ludzie są na tej ziemi.
Ale... Mam być szczerzy, strasznie zestresowane się wydaje.
A, zestresowana, bo uciekała i ja, ja jej kazałem, że się zatrzymać, zrozumie pan oficer, a ona się nie chciała, to siłą zatrzymuje, no bo jako poprawny obywatel nie można dopuszczać do tego, żeby taka kobieta w ogóle kierowała pojazdem, bo by, nie daj Boże, jej kogoś potrąciła i zabiła, nie?
Mhm. Ale no... Rozumiem. A, czyli ona...
No, a ja sam, a ja sam jestem, y, sam Akademię y, policyjną w San Angelo skończyłem i sam będę kandydować, żeby zostać oficerem tutaj w Los Santos, ale no niestety się nie, ten, nie, nie, nie zdążyłem, no, wie, wie pan.
Rozumiem. E... Jednak nawet jakby uciekała, no najlepiej jechać za nią, a nie ramować.
No, no tak. Tak, ja żem jechał, a on, ta, no nie no gdzie, panie władze, ona we mnie jeszcze wjeżdżała po drodze.
A, nie ramował jej pan.
Nie, wyłazi pani, wyłazi.
O kurwę. O cię chwyca! Nie, siadaj pan!
Dawaj pan, jedziemy!
Gonimy! Szybko!
Dawaj!
O Jezu!
Nie! Halo!
Panie! Szybciej!
dwa dziewięć do Suzan, bierz radiowóz, został mi skradziony w środku dwóch rekrutów.
Ja pierdolę, mówiłem, że to niepoważna kobieta.
Prawo?
Prawo chyba.
Jocie, chwyca.
Ka, na Twitcie napiszę.
Jedzie tam, widziałem, w lewo pojechała.
Je, widzę, lewo, lewo, lewo.
Lewo, ta. Ale kobieta, ty. Widziałeś?
Widziałem. Ten pan.
To nie...
Ona.
Ta. On ma numer do niej, on ją zna.
Ty. Nie ma tu nikogo.
Ej, nie ma nikogo. W krzaku się schował chyba. E, wychodź z tego krzaka, skurwysynu, ty.
Nie.
Jasne. Patrz, leży, widzę koszulkę kawałek wystaje.
Ja nic nie widzę.
No musi tu gdzieś być, przecież tu stanął. A pożyczył auto?
A, ja na Twitcie napisałem. Cześć, zobaczę, zobaczę, może tu gdzieś jest.
Wystawała koszulka mi się wydawało.
Cześć.
A. Oj, widzisz? Cholera, zniknął, zniknął.
Ty, nie ma. Nie wiem, zostawił pojazd i gdzieś się ukrył.
O lipka. Kurwę syny, co to za ludzie są w tym mieście?
O, jedziemy.
A słychać syreny po prawej stronie.
Słuchaj, słuchaj. W prawo gdzieś.
Tak, słychać, słychać. Pan zgłosił na radiu.
O, przed nami, przed nami, przed nami, przed nami!
Gdzie? Gdzie?
Tu, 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 prosto, prosto, na, uli na ulicy.
O, o, widzę, widzę. Mamy ją! Zatrzymaj się! Straż Obywatelska!
Zatrzymaj się.
Ręce do góry, na maskę, ręce szybciej.
Spokojnie. Że...
Pani, wy, pani wyskoczyła jak chyba ranna, można powiedzieć.
Co to za niepoważna kobieta, mówiłem od razu. Aresztować. Cholera jasna.
Podniesie pani ręce do góry w tym momencie.
Tak.
Mhm.
Słyszałeś, blondyna?
Halo, słyszymy się?
Mam, pro, mam problem, nie mogę.
Tak, w głowie masz problem i to widać od razu.
Ona wyskoczyła i...
Potrzebuję, potrzebuje pani pomocy medycznej?
Ta, tak.
Kurwa.
Tak, dobrze, to... Co panią na bok.
A, a nie, wi- nie widać, przepraszam.
No, wy, wy, wysko,
Stoi pani w miejscu.
A, okej.
wyskoczyła z auta, także.
No.
Rozumiem. Wie pan co?
Ja pierdzie, co ty kobieta teraz zrobiłaś?
Rozumiem, rozumiem.
Znaczy, pa,
dwa dziewięć mamy radiowóz, zmiana coś na I M S.
Ale odpierdzieliłaś manianeczkę.
y,
Bo się bałam się, że mnie wykorzystasz.
P D do I M S.
Ja cię wykorzystać, kobieta.
udało, udało nam się pa, panią przekonać do zatrzymania się, także.
To ci mówiłem, że ja przyszły oficer policji jestem, a ty zaczęła uciekać.
Potrzebna jednostka jedna na Sandy Shores.
Jasny gwint.
Mamy jedną ranną, wyskoczyła z pojazdu podczas jazdy. Sam zgłoszenie.
Siema kursu, szkoda, że cię nie było, kurde, bo już szociki porobił. <laughs> Dzisiaj takie akcje. Takiego trika zrobiłem na początku na autostradzie, fikołka zrobiłem, upadłem na koła, a teraz gonitwa <laughs> za jakąś typiarą.
E, Słyszymy się?
Boże.
Coś tam?
Słucham?
Mhm, mhm.
Słyszymy, okej.
Ja cię. Tak uciekała, tak manewrowała, o tak, widzi pan. Ja cię. O, ale beka.
Ten.
Ile? jeden zero słyszałem już.
Okay.
Y,
Zareaguje ktoś na to zgłoszenie?
y, oficerze, ja bym jakąś dwubiegunówkę podejrzewał, bo ta pani tak dziwnie się zachowuje.
Dzięki za folkę, dzięki. O nie, należy nieprzytomna?
Raz normalnie, a raz taka jakaś...
No nie ma co się zbagowało. Ta.
No, najpierw ten, wsiadła i odjechała. Jak przelazłem na przedni fotel tam obok niej, to, to się zatrzymała, kolega, kolega przejął kierownicę i ten. I, i w sumie już jechała z nami z powrotem i nagle wyskoczyła. Taka jakaś pierdolnięta lekko.
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
No ale mówiłem od początku, że jakaś chora. A cię chwyca.
Ja...
Hm. Ale,
O, kadet w szoku też będzie miał.
ale co, to, to pan zamiast się z nią dogadać, ten, ona coś mówi, że ten.
Panie, proszę mówić głośniej. A, a dwa?
E, mówię, że
To tak, próbowała się dogadać, ale ona psychopatka pierw mnie próbowała rozjechać, rozumiesz? A potem zaczęła uciekać, to ja ją siup, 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 próbowałem zatrzymać.
Mhm. Ja nie wiem.
Wezwałem patrol, dobrze przy, przyjechaliście w porę, bo by uciekła.
Tak?
Co pani boli?
Normalnie. Że ja żyję trzydzieści osiem lat, rozumiecie?
Boli mnie ramię, miałam pewien wypadek.
Ale w życiu takiej sytuacji nie przeżył.
Boli mnie jeszcze bardziej, boli mnie głowa i też coraz gorzej.
Żeby kobieta takie rzeczy robiła. Matka dzieci przyszła. Co ona by wychowała?
to może.
Mhm.
<laughs> To ma, ma, mało pan widział w życiu.
Kryminalista. No mało, żem widział.
Dokładnie.
No zdecydowanie w tym mieście to tyle się dzieje, że ja w życiu tyle nie widział. O cię dupia. Ja cię dupia, cię chwyca.
Rzucił, dzisiaj urok na mnie.
<laughs>
Urok dzisiaj nie mówić.
Ach, pół roku, tak.
To egzorcysty.
Rzucił na mnie urok.
Zrobił
Najpierw jak byłam w samochodzie, to samochód wystrzelił w powietrze jak
do psychiatry.
To psychiatra, ale pierw to ubezpieczenie będzie tutaj pokrywać.
z lotu. A potem... A potem...
Ale jeżdżą wariaty.
Byłam zmuszona do robienia rzeczy, których nie chciałam.
No, mamy oddział psychiatryczny na szpitalu?
Chyba ta.
Chyba mamy, chyba mamy.
Akurat. No. Przypadek kliniczny, że tak powiem, do lobotomii się nadaje. Wywiercą dziurkę w skroni, pogrzebią troszeczkę tam szczypcami, będzie ok. Ewentualnie elektrowstrząsy.
Dzień dobry, potrzebna jakaś pomoc?
Dobry.
Dobry, nie, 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 może pan odjechać.
Nie, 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 to jest udzielane. Pan jedzie, jedzie pan.
Dobrze.
Jasny gwint. Ja, Jeffrey.
Kurde, ale fajny pojechał górek.
Kurwancka. Co tu się działo?
Nie pordzewiałem.
Strasznie słabo słychać tego gościa po lewej. Policjanta z, za to dobrze słychać, tego też dobrze. Ją trochę tak słabiej. Ten voice tutaj na tym serwerku taki jest. W samochodach znowu za głośno. Co takiego się działo? O kurwica. Pościgi.
No, już lekarze zaraz będą.
<laughs> Fikołki.
Się panią zajmią. Zapraszam pana na chwilkę tutaj na bok.
Tak.
Co? Ja jej nie zatrzymam, ja wezmę po prostu, oddam ją I M S na jakieś badania psychologiczne, coś w tym stylu.
Mhm, rozumiem.
No, ciężki przypadek, jakby to nazwać.
Ciężki przypadek i to fest. To...
To ciężki przypadek.
Halo.
No, jak mam być szczery, jeszcze z takim nie miałem do czynienia.
Pani u góry.
No ja też, ja że mówię, że ja, ja San Angelo jestem i pierwszy raz w życiu od trzydziestu ośmiu lat takie rzeczy, żebym widział i normalnie takie rzeczy to w filmach tylko, żebym widział.
Że to pani samochodu.
Ja, no też widziałem takie rzeczy tylko w filmach. No. Dziwna, dziwna sytuacja.
No. Chora psychicznie, trzeba od razu ją zamknąć
Możliwe.
w białym pokoju.
Czy poczekaj pan chwilkę.
No.
Jak wyrzucili, sama żeś pani wyskoczyła.
Eee, pani wyskoczyła.
Panie lekarzu, można chwilkę na bok? Jasne.
Sama wyskoczyła. Oni ją wypchnęli pewnie z tego samochodu <laughs> jeszcze. No nic, widzowie. Żądać jakiego odszkodowania, czy po prostu już dać spokój? Fajna akcja była, no. Ja, ja chyba odpuszczę po prostu. Powiem, żeby ten policjant tam szepnął dobre słowo komedianta na mój temat. Że tutaj taką akcję obywatelską żeśmy zrobili.
Było nie skakać, jak pani głupia na asfalt skacze, kurde, w krótkich gaciach bez jakiejś osłony, to co się
O, ale fajna akcja, fajna. <laughs> Będzie na YouTubka.
Ja bardzo ciekawy, jak ja z tyłu siedziałem.
Widzowie. Ciekawa akcja.
No, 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 no. Fizycznie niemożliwe. Niewykonalne. To, że coś na głowę, nie?
<laughs> Mówisz podkazowany?
Wariat.
<laughs> Niech ją zabierają już i chuj.
Jak, jak nic.
Trochę.
A, a, pan, pan zlecił, no i
Pan potrzebuje naprawy tego pojazdu, bo można podjechać tam na mechanika i za darmo panu to zrobię.
No, ja się chyba oddam po prostu tutaj do tego, do pana Boba. I on, on tam wyklepie, rozumie pan.
Rozumiem, rozumiem.
Ech, no nic, no. A odszkodowania chyba nie będę żądać, bo to problemy z głową widać, to, to raczej niech sobie zachowa te pieniądze na leczenie, bo tam pewnie wyjdą takie rachunki, że daj pan spokój.
e, odrobi później w szpitalu na ten, jako salowa.
Tak.
Na na się.
To,
Będziesz ten, te kaczki wynosić.
Wiesz, tabletki będzie podkradać, to wiesz.
to, to, <laughs>
<laughs> No może być, może być.
No, ma być szczery, powalona kobieta, powalona.
to w sumie tak w ramach rekompensaty pan może tam szepnąć coś do komedianta na mój temat, że ja taki dobry, wzorowy obywatel, to to, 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 to by było dla mnie.
No.
Jak rekrutacja będzie, pan złoży podanie, to powiem to.
Tak.
Pana jeszcze dowód osobisty mógłbym prosić to w razie czego.
Tak, jasne, nie ma problemu jeszcze. Proszę bardzo. Cedric McNulty.
Że panie McNulty, no to w razie czego proszę kontaktować się ze mną przez Twittera. Ja się jeszcze raz przedstawię, Marian Stowcy pierwszego stopnia.
Mhm.
Proszę bardzo, moja odznaka. Dziewięć numer.
Rozumiem, rozumiem.
Już no, tyle w sumie już po nas, jak ona na te badania jedzie.
A my nie, nie, nie musimy tam obstawić w szpitalu, żeby lekarzom krzywdy nie zrobiła.
Ja pewnie trafi tam do psychiatryka. Ciao, go.
No to wiesz, zawiną ją. <laughs> Będzie w pokoju samotna.
A? Sobie zastrzyk dadzą, to przyśnie, nie?
No.
Ale tam chociaż sobie krzywdy nie zrobi. A ledwo sobie potrąciła normalnie. Kubana, wariatka.
No bywa, bywa, ludzie są na tym świecie różni.
Solo Matson, byku. To Solo Matson.
No, no, no cóż, panie oficerze, też ten stoimy, jedziemy, czy jak to?
Jedziemy, no chyba, jedziemy.
O.
No to miłego dnia życzę.
Ja ja też wracam do pracy.
Jak?
Miłego.
Do widzenia panu.
Miłej służby.